Witam Was, kochani. Przychodzę do Was dopiero już prawie w połowie maja z przeglądem katalogu majowego. Przepraszam Was bardzo za to. Nie mam po prostu czasu, nawet zobaczcie, nie przygotowałam się, tylko tak będę kartkowała przy Was katalog. No nie mogę się ostatnio <laughs> wrobić, masakra jakaś jest. I jeszcze te światło, no jest teraz 21:30, ja dopiero mam czas, żeby nagrać filmik. Ale dobra, już nie będę przedłużała, tylko opowiadam. Katalog majowy wygląda tak. Zaraz na pierwszych stronach mamy nowość Today, Tomorrow, Always This Love. I to jest tak piękny, delikatny zapach, dosyć trwały. I słuchajcie, on mi tak pachnie takim luksusem, naprawdę, no, z takimi naprawdę luksusowymi perfumami mi się kojarzy. Fajny, bardzo fajny i polecam. Zresztą osoby, które miały kiedyś do czynienia z jakimkolwiek zapachem z Today, to jest chyba piąty zapach, no to wiedzą, że to nie są byle jakie perfumy. Klientki je uwielbiają i naprawdę dużo jest sprzedawane tych perfum. Męski też tu mamy nowy dla mężczyzn. Też jest bardzo ładny. Też taki, one właśnie te Today to się różnią od innych zapachów w katalogu. Takie mam wrażenie. Biżuteria taka ładna, delikatniutka, do sukienek takich cienkich, no piękna. Tu mamy nowość, balsam i krem do rąk. Ale wiecie co, ja mam wrażenie, że to nie tyle nowość jako tego produktu, zapachu czy tam składu, tylko chodzi o te opakowania są inne, bo ten zapach to jako, że on był już. Perceive, okazyjna cena 39,99. Kultowy zapach, dużo ma również miłośniczek. I wiecie co, zapomniałam Wam powiedzieć, że w tej nowej wodzie, przypomniało mi się teraz, w tej nowej wodzie jest możliwość wygrawerowania napisu na buteleczce. Tylko nie wiem dokładnie, czy to już będzie działało od 10 maja, czy później. Nie wiem, jeżeli będzie ktoś zainteresowany, to można pisać. Ja wtedy w prywatnej wiadomości odpiszę. I teraz, no mówię, na dzień mamy, no rewelacja, myślę napisać kochanej mamie, albo kocham cię mamo, cokolwiek. No i taki prezent, ładna paczuszka i ja myślę, że nie trzeba nic więcej. Tak, żeby to coś symboliczne było i super. Tu mamy nowości, szczotki. Nie wiem, jakie one są, nie używam. Parę osób ode mnie brało, podobało się. Podobało się, no sprawdziły się po prostu, no bo ja na sobie nie mogłam, ponieważ mam krótkie włosy, a to raczej do długich włosów.
Tu nowość z nektarem miodowym. Taka buteleczka ładna, okrągła, nie za dużo. Ile to ma mililitrów? 50 mililitrów, to taka malutka się wydaje. I to jest zapach taki od małej dziewczynki, myślę, po dorosłą kobietę może używać, bo taki jest, ojejku, nie jest słodki, taki letni. Zresztą już teraz Avon nie będzie raczej wprowadzał takich słodkich, ciężkich zapachów. Tu mamy okazyjną cenę tych, można powiedzieć, kultowych kremów pod oczy. 19,99. Też fajna cena. <clears throat> Kredki. O, tutaj mamy dwa w jednym. Szminka w kredce. I ona ma temperówkę wbudowaną. Także można sobie naostrzyć i nie trzeba szukać żadnej temperówki. Roztusz do rzęs. Takie fajne opakowania wiosenne. No ja to mam taką jakość tego aparatu, że to jest masakra. No i tutaj są zapachy tych kredek. Widać. Jeżeli by ktoś sobie życzył, mogę wysłać link do katalogu online. Wtedy będzie można sobie dokładnie obejrzeć. Przelecę. O, tutaj jest nowość. Żel pod prysznic truskawkowy. Fajny, nie jest taki słodki, taki jest no, taki truskawkowy, o. Kremowy, taki, Jezu, ja to ciężko porównywać zapachy z czymś, ale to taki właśnie kremowo-truskawkowy. Pół litra za 9,99. Dobra. No tutaj zaczynają się zestawy dla mam z Laki, balsam i woda. Tutaj paczuszki do zapakowania. Także jak nie macie czasu chodzić po sklepach, można swojej konsultantce powiedzieć, ona Wam zamówi i przyśle do domu bezpośrednio, także bez problemu. Tutaj kolejny zestaw kremu do twarzy na noc i na dzień. I to kosztuje tylko 59,99. I wiecie co? Moja mama zawsze, całe życie praktycznie dotychczasowo używała kremu Nivea, bo inne kremy to jak użyła, taką piekła twarz. A te jak spróbowała, no to jest pod wrażeniem. Już teraz drugi taki zestaw używa i pewnie będzie kolejne chciała. Tutaj kolejny zestaw, z kolei dla kobiet 45+.
Dalej, dalej, dalej. Masażery, wiecie co? Nie wiem, czy wam to dziś mówiłam. Moja kosmetyczka mówi, że ten masażer jest rewelacyjny, tylko ciężko go dostać, wiecie? No, ja już tyle razy zamawiałam i było ciągle nie ma w magazynie, nie ma w magazynie. No teraz mi się w końcu go udało upolować i w końcu będzie z tym zamówieniem, co wyślę, to doślą mi to. O, tu fajne ceny tych płynów micelarnych, żeli 13,99 przy zakupie dwóch. Tu mamy. Nie będę Wam wszystkiego pokazywała, bo bym Was tutaj zanudziła, wiecie. O, tutaj taki fajny zestaw. Też dla mamy. Ten katalog jest pod kątem Dnia Matki. O, kolejny. No mówię, zależy kto co lubi, tak? No to nie są jakieś wielkie ceny. Naprawdę fajne. Attraction. Far Away. Dwa zapachy. Tu można pojedynczo kupić. Rebel. Tutaj kultowy zapach Little Black Dress. Tutaj nowość. Też fajny, taki delikatny zapach. No, taki delikatny. Nie wiem, czy trwały, nie miałam. Nikt ode mnie jeszcze nie zamawiał. No, nowość, także. A ja też jako nowość nie zamawiałam sobie. Zobaczymy, czy będzie ktoś chętny. Słuchajcie. Tutaj kulki. Męski dział się zaczyna. Przy zakupie dowolnego produktu ten zapach za 35,99. Tu Blue 19,99. O, ten Blue, no to idzie jak szalony. No, ja nie wiem. Mężczyźni tak uwielbiają. Jest tych wody, ta woda. Nurse. Te też są lubiane zapachy. 19,99 to niedroga. Tutaj maszynki. Trymer. Trymer mój mąż używa, no nie narzeka sobie. Nie wiem, jak tu reszta tych. Teraz klientka właśnie brała maszynkę dla brata i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Używał i na razie jest dobrze. Zobaczymy, jak dalej.
Tutaj zestaw. Zobaczcie. Zaraz Wam powiem dokładnie, co to jest. Zestaw pędzli do makijażu 4 w 1. Duży pędzel do pudru, pędzelek do cieni, pędzelek do blendowania, mały płaski pędzelek na przykład do ust. Ten zestaw kosztuje 45,99. No to nie jest drogo. Nowa za pędzle. Jest. Nie, to już było te gąbka do czyszczenia pędzli na sucho. O. Szminka z serum. Wiecie co? Tu jest napisane, że po 7 dniach usta są odżywione i nawilżone. Ale wiecie co? Ja już po pierwszym razie czułam. Teraz mam. Tylko że to takie delikatne te zapach. Kolorki używam, bo mi nie pasują takie ciemne, ale wiecie co? Usta to takie mięciutkie bardzo są, fajne. To jest tyle kolorków. Przepraszam, nie wyciszyłam telefonu. Mi się tutaj... W ogóle ładne opakowanie. Takie. Czekajcie, teraz nie widać. O. Luks. Śliczne. Tak. Tutaj się wydaje takie ciemne, ale to nie jest ciemne. Jest bardzo delikatne, jasne. Fajne, nawilżające, naprawdę. Polecam serdecznie. Tu jest cena. Bezcenne. Nie widzę ceny. 32,99. Tu jest samo serum do ust. Również w tej samej cenie. Tu jest również nowość. Korektor. I tak, co tu jest napisane? Korektor, który działa jak serum, aby przywrócić skórze młodzieńczą perfekcję. No, ciekawe, ale fajnie. Zobaczymy. Może sobie zamówię. Tu nie mamy nowości. Euforyk. Euforyk to jest mój ulubiony tusz o losie. Najlepszy, jaki używałam. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Przepraszam Was, że tak przy Was tu szukam. No ale masakra, ja nie mogę się <laughs> wyrobić. Nie wiem, co tu się dzieje. Napiszcie, czy też takie zabiegane jesteście, <laughs> czy tylko ja.
Wiecie co, jednak przerwałam na chwilkę nagrywanie i <laughs> zaznaczyłam tak szybko karteczkami, bo nie chcę Was tutaj tak jąkam się, patrzę, oglądam. I teraz tak, takie ładne zegarki, również jest napisane na Dzień Mamy, można wybrać, cena ich jest 8, nie, 99, 99. I taka śliczna, delikatna biżuteria. Apaszki. Tu mamy zestaw kolczyków 35,99. Zobaczcie, przeróżne. Masa tego jest. Można sobie kupić i codziennie inne. Tutaj takie bransoleteczki również na Dzień Mamy mogą być, czy ta torebka. No mówię, możecie kupić co chcecie dla swojej mamy, prawie w katalogu, <laughs> prawie wszystko mam. Tu mamy nowość, taki fajny, kolorowy plecak, tylko no 44,99, tylko oczywiście nie widać tu za bardzo koloru. To jest taki nie fioletowy. Nie jest napisane, ale to taki fiolet z kwiatkami. Motylki, listki. Tutaj nowości, również zegarek z pszczółką. Te zegarki bardzo mi się podobają. Tu, co to jest? Aha, portfele i apaszki. Również bardzo dobry prezent, taki uniwersalny w sumie. Każdy portfela potrzebuje. No apaszki to może nie każda kobieta lubi nosić, no ale również można. O, i tutaj stroje kąpielowe, no ten to jest dla mnie czad. Tak mam chęć sobie kupić teraz na wakacje i chyba zrobię to, wiecie. To są fajne, patrzcie, tu można sobie, tu tak jakby chusta jest i można sobie ją inaczej mocować. Widzicie? 119 zł taki strój kąpielowy. Tutaj też jak ktoś ma brzuszek większy, można sobie zatuszować. Tylko mi tutaj, że wisi ta reszta tej chusty jakby. Więc przy opalaniu to pewnie to by troszeczkę przeszkadzało. A ten mi się bardzo podoba, ten mam chęć sobie zamówić.
Okularki. <coughs> Przepraszam. Każdy musi dopasować do swojego kształtu. No ja tak, wiecie co? Tak szczerze mówiąc, to mi żaden kształt tu nie pasuje. No niestety. Te mi się bardzo podobają, no ale by nie pasowały do mnie. Raczej. Co tu mamy następne? O, tutaj przypinki. Koszt tych przypinek to 18 zł i całe te pieniążki idą na... Zaraz Wam dokładnie powiem, bo przekręcę. To jest taki tytuł. Skończmy z przemocą wobec kobiet. Pomóż nam rozbić mur milczenia. Kup i z dumą noś tę przypinkę. Ja w tamtym katalogu kupiłam sobie tylko, że były okrągłe i z takim białym tłem. No ładne są teraz do marynarki, do jakiejś bluzki. Ślicznie się to prezentuje, wiecie? No warto pomóc, myślę 18 zł, no to nie jest tak dużo. No, czekajcie, mam kartki. O. Tutaj fajne są ceny tych maseczek. 10,99 za jedną. A jak kupi się 3, to 24,99. Fajne. Tutaj mamy nowość, zestaw soli do kąpieli. Są 3 takie saszetki. No nie wiem, cenowo, no to tak podejrzewam, że ta jedna saszetka to na jedną kąpiel, no to 10 zł na jedną kąpiel, no nie wiem, no jak to tam uważa, nie? No, 80 gram, no to na pewno na jedną kąpiel taka saszetka. O, tutaj mamy, jak to się nazywa? No te, no patrzcie, wyleciało mi z głowy. Zapach, dyfuzor, o, dyfuzor i świeczkę. I to jest zapach taki różany. Taki naprawdę ktoś musi lubić zapach róży. No ja tak niekoniecznie, ale faktycznie pachnie taką różą. Jakby urwał i powąchał taki żywy zapach. O. Tutaj jest taka lampka. Ładnie wygląda. O, tutaj okazja na Encanto. Też bardzo znane i lubiane. 32,99 za mgiełkę i za balsam. Również dobry prezent dla mamy.
No. A tutaj, kochani, zaczyna się dla dzieciaczków naszych kochanych. I żele, i płyny, i mgiełki, jakieś mydełka, wody perfumowane, spineczki, włoski przyczepiane. Fajne też dla dzieci można coś znaleźć. Tutaj dla takich maluszków, tu do rozczesywania, tu dla chłopaków. Tu minionki, jak ktoś lubi, też różne mgiełki, płyny. Zobaczcie, szczotki, jakie ładne, no śliczne. Te okularki jakie piękne. Taki komplet fajny. To jest piżamki, to są to dla dziewczynki z syrenką. A tu dla chłopaka z takim rekinem, delfinem. Śliczne. Skarpetki takie fajne. Super. No, tu jest nowość. Ujędrniające serum do ciała. Zaawansowana. Zobaczcie, taka 19,99. Ja pamiętam kiedyś, nie wiem, czy ja się mylę, niech mnie ktoś poprawi, jak wie, że z tej serii one były bardzo drogie. Czy mi się udaje? I teraz tak naprawdę ceny korzystne. No. Tutaj tak, trymer damski z różnymi końcówkami. Tu można sobie okolice bikini, czy tam przy twarzy jakieś gdzieś włoski, wiecie. Mi to przez jakiś okres czasu, o tutaj mam taki pieprzyk, zawsze taki włosek wyrastał, a teraz już <laughs> przeszło. Nie wiem czemu przestał rosnąć. Też się z nim męczyłam, walczyłam. O, zestawy. Zawsze będę je chwaliła. 29,99. I zobaczcie, tak jak na przykład tu jest płyn do kąpieli, mgiełka, balsam do ciała, wygładzający skrub do ciała i żel pod prysznic. No, 30 zł to bardzo tanio. Tutaj jest krem do rąk, płyn do kąpieli, balsam, mgiełka, balsam to jest? Nie, przepraszam, to jest żel pod prysznic. I to Encanto. No, fajne. O, tutaj już takie typowo letnie zakupy. Już na słońce. Tu nowość. Zapach tych truskawek, tylko że to jest mydełko.
Tu mamy taki krem do ochrony, 50 dla dzieci. To ma kolor taki fajny, fioletowy. Mówię, no tragicznie to wygląda w tym świetle, ojejku. Ale mówię jeszcze raz, jeżeli ktoś chce obejrzeć dokładnie ten katalog, ja wyślę linka. No tutaj filtry, jakieś psikadełka, tutaj to jest bardzo słodkie. To jest, już Wam mówię, samoopalacze i do przyspieszania opalania takie cudeńka. Tutaj z kolei <clears throat> też lubiane te olejki. To jest tak, tylko że dla mnie to jest takie, gdzieś idzie się na przykład w lato i tak sobie popsikać na szybko, bo one, przynajmniej mnie, nie wszystkich, ale no mówię mnie, lubią wysuszać, wiecie? To jest takie co jakiś czas, żeby sobie te nogi czy ręce, tutaj ciało popsikać, żeby to ładnie się lśniło i w ogóle, bo tak na dłuższą metę, no to mnie akurat wysusza, no ale z kolei moja klientka to ona uwielbia te olejki. No nie, no to mówię, kwestia od gustu i cery, skóry, tak? Gdzie mi tu się chowasz? Widzicie? O, jest ta nowość, <clears throat> płyn do kąpieli w smaku, o Boziu, co ja gadam, o zapachu jabłuszka. No mi akurat nie przypadł do gustu. Ale to jest taki właśnie typowy zapach jabłuszkowy. Od lat takie, jak coś się kupowało, czy mydło, czy jakieś tam płyny i o zapachu jabłuszka, no to właśnie tak pachniało. No to trzeba lubić, tak? Tu jest promocja dla miłośników mgiełek, zobaczcie. 6,99, różne mgiełki przy zakupie dowolnego produktu w katalogu. O, tutaj to jest hit. Wiecie, jakie to jest orzeźwiające. I to, wiecie, chyba to jest zapach unisex. Bo to i kobieta, i mężczyzna. To jest tak mocny, tak... Dla mnie to jest taki typowo męski zapach, wiecie? Taki naprawdę, no tak jak tu pokazane, po takim sporcie, wysiłku dużym, wykąpać się w tym, no to rewelacja. Tu nowości.
No, coś mi się tu włączyło, przepraszam. O. Tutaj patrzcie, takie fajne zestawy. Ale aż niemożliwe, zobaczcie, 12,99. Taki zestaw, poczekajcie, muszę zobaczyć. No, przy zakupie dowolnego produktu z katalogu. I mamy tak, silikonowe skarpetki pielęgnacyjne, kuracja do pedicure'u 3 w 1, orzeźwiający żel do stóp, ożywcze serum do stóp. No takie już właśnie typowo na lat, ale tutaj, a nie, przepraszam. Tutaj, no nie wiem, już teraz się pogubiłam, wiecie? Czy ja już śpię? Tu każdy, jest napisane, że każdy kosmetyk 6,99, a tutaj zestaw 12,99. Nie wiem. <laughs> Muszę góry się zapytać. Już się pogubiłam, wiecie? Naprawdę. Albo już śpię. Zapachy. O, tutaj nowości. Lakierów do paznokci. Oczywiście nie widać dobrze tych kolorków. Nie no. Muszę w dzień nagrywać, bo wy mnie kiedyś zamordujecie. <laughs> Kochani, to tyle. No mam nadzieję, że trochę Wam tam pomogłam w jakimś wyborze, żeby coś tam sobie wybrać, może dla mam. No i skorzystajcie może z tego graweru. Ciekawe. Mi się wydaje, że to jest bardzo fajny prezent. Mama na pewno by się ucieszyła. Chodzi, że to jest bardzo delikatny zapaszek dla każdego. Dobrze, kochani. Dobrej nocy albo <laughs> dzień dobry. Nie wiem, zależy kiedy będziecie oglądali ten filmik. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się. Na razie. Pa.